Cześć! Witamy się z Wami na naszym kanale Twins Story. Pokażcie się, dziewczyny, co Wy tutaj macie. Słuchajcie, dzisiaj będzie trochę vlogowo, chociaż tak nie do końca, bo mamy challenge zaplanowany. Ale chciałam Wam na początku pokazać dziewczyny w ich nowych kombinezonach zimowych, które mamusia kupiła za duże. Bo się mamusi wydawało, że one będą dobre, a okazuje się, że jej dzieci nie są jeszcze takie duże. Wstańcie, zobaczymy.
Oh no!
<laughs> Wyglądasz jak w skafandrze kosmicznym. Taki wielki. Nie można się ruszyć.
Mama, jak się założa kaptur?
Patrzcie, ja wam zakładam, pozakładam wam.
No.
Cześć widzowie.
Cześć widzowie.
Cześć widzowie.
Przypominamy od razu o konkursie. Konkursy są dwa. Jeden konkurs to jest konkurs na rysunek z naszą podobizną i do wygrania jest cały gang bystrzaków. A drugi konkurs, i to jest konkurs do dwudziestego drugiego października, a drugi konkurs to jest konkurs pod tym chociażby odcinkiem. Zasady są w opisie, a poza tym na początku filmu, dlatego już nie będziemy znowu przypominać.
Kaptur!
Wszystko jest za duże.
Za duży kaptur!
To duży, no.
Wszystko jest za duże.
Nie, nic nie widzę.
A, nie no, trzeba, trzeba troszkę mniejsze.
Trzeba troszkę mniejsze jednak.
Nic nie widzę.
A widzowie jeszcze pytali, jak wyniki z pierwszego... Ojej!
Ja nic nie widzę.
<laughs> Jak wyniki z pierwszego konkursu?
A no to dzisiaj, nie? Na odcinku wam powiemy.
No, pod koniec odcinka może powiemy,
Po powiemy wam pod koniec odcinka, dokładnie.
Ja nic nie widzę.
kto wygrał.
Słuchajcie, dobra, szaleństwo jest. Dziewczyny się przebierają i zaczynamy zaraz odcinek. Witajcie widzowie, ho ho! To ja, piesek G P S. Mam dzisiaj dla dziewczynek super ekstra challenge.
Awesome!
Gimnastyka challenge. Będziemy robić różne figury, to znaczy ja będę mówił jakie figury, a dziewczyny będą wykonywały. Której się uda, dostaje punkt. Na koniec zobaczymy, kto wygrał. No chyba że będzie remis, bo jak z tego co widziałem, to dziewczynki to już są dobrze wygimnastykowane. Hał, hał. Super.
Awesome!
Okej, dziewczyny, proszę stawać na swoje miejsca. A cóż to za bocian?
Uh-oh.
I drugi bocian.
Uh-oh.
Proszę stawać na swoich miejscach. Konkurencja numer jeden to będzie fikołek. Najpierw robi Lila. Super. A teraz robi Nela. Super. Kle, kle, a kto tu mnie wzywał? Kto tu mnie wzywał? Kto to robił przed chwilą bociana?
Oh no!
Kto robił bociana? Lila czy Nela?
Ja.
Obydwie?
Uh-oh.
Wiedziałem, że wy mnie jednak lubicie, nie chcecie się ze mną rozstawać.
Dobra, Bocian, nie przeszkadzajmy, tu teraz mamy challenge.
Uh-oh.
Okej, super wam się udało pierwsze zadanie zrobić. Teraz drugie zadanie. Yy, może coś innego. Yy, co by tutaj coś innego? Co innego? Nela, masz jakąś propozycję? Hmm?
Co by tutaj zrobić? Pajac, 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 pajacyki są łatwe.
No to rób pierwsza ty pajacyk. Takie pajacyki robicie w przedszkolu?
Awesome!
Okej, druga konkurencja to będzie mostek. Umiecie zrobić mostek? O, super Nela zrobiłaś, a Lila? Super, super, ekstra. No dobra, no to teraz konkurencja numer trzy. Kto umie z was zrobić pompkę?
Uh-oh.
Nela pierwsza, poczekaj Lila, niech Nela zrobi pierwsza. A głowa trochę chyba niżej, nie? Ho, ho, ho. No super! A teraz Lila? No rób, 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 rób. Super! No dobra, konkurencja numer dwa zaliczona. A teraz konkurencja numer trzy. A kto umie skakać jak żabka?
A ja umiem lewe. Lewe, lewe, lewe.
No dobra, dobra. Idziecie łeb w łeb, świetnie wam idzie.
Awesome!
No to co by tu wymyśleć takiego trudnego na dziewczyny? Hmm, hmm, hmm. Takie z gimnastyki? No to może zróbcie bociana, faktycznie, stańcie na jednej nodze.
I podskakujemy.
No właśnie, podskakujcie na jednej nodze.
Ja na paluszku.
Wow, obydwie umiecie.
Ale na paluszkach. Na paluszkach umiemy. Wow.
No to dobra, no to kolejne zadanie.
A kto umie robić?
Kolejne zadanie.
Kto umie robić?
Jeszcze trudniejsze. Kto umie zrobić szpagat?
Uh-oh.
O, wow. Chyba Lili lepiej idzie, co? Ale Nela też nieźle daje radę.
Tada.
No, super.
Cała. Popatrzcie, siądę pupą, druga noga tak.
O, wow. Ekstra.
Awesome!
A ja umiem tak skakać.
A kto umie stanąć na samych rękach i pupę mieć wyżej, a, no, a ręce na ziemi, a nogi do góry?
A i tak.
Ale tak na siedząco siedzicie i potem na rękach się podnosicie.
Okej.
Umiecie? O tak właśnie, Lila, tak, tak, tak. No, dasz radę? Wow, Nela, nie, bo fikołka robisz. Wow, dziewczyny, ale wy szalejecie, ale wy szalejecie.
Pompka.
No, Lila umie tak zrobić, a Nela, ty tak potrafisz? Na samych rękach się podnieść? Siedzieć i się podnieść na rękach? Ale bez nóg, bez nóg, nogi też do góry.
Ja tak trochę umiem trochę wysyłać, ale... Wow, ja trochę. A ja umiem z tyłu.
Wow!
Wow, nie, to jest dobra. Raz, dwa, trzy. Tak, to...
Wow!
Ale on kiedyś...
Dobra, dziewczyny, dobra.
A pokażę wam coś, że on kiedyś się rozbiegł i, i zrobił tak i chodził na... A ja umiem tak, tak, o tak.
O, taka foczka, właśnie, dotknięcie piętami do głowy. Nela, umiesz tak?
Ja tak nie umiem.
Pokaż.
Uh-oh. Ręce do buzi.
I co, nie dotykasz?
Nie, nie dotykam.
Nie dotykasz? No, no to Lila wygrała tą konkurencję.
Ale, ale, ale ja umiem o to.
O, wow, Zanzi się chce z nami bawić.
Popatrzcie, o to.
Super, a Nela, ty tak umiesz? Ale no nie, musisz być wyprostowana. O, właśnie, super.
Idę, idę sobie.
Super, no dobrze dajecie radę.
A popatrzcie.
Kto umie zrobić taczki?
Nie, ale to na mnie wychodzi.
Halo, taczki robimy, taczki. Nie zaliczam, proszę zrobić prawdziwe taczki, Nela. No, teraz super. Teraz super.
Prawie było.
No i teraz będzie kolejna konkurencja.
Nie, czekajcie, czekajcie.
Fikołek do tyłu. Patrzymy po kolei, pojedynczo, pojedynczo, pojedynczo te fikołki proszę robić. Super, Lila, dałaś radę. Bardzo dobrze ci poszło, a teraz Nela.
Oh no!
Jak dobrze mieć siostrę, zawsze ci pomoże.
No.
I będę.
Chyba jednak Lili idzie troszeczkę lepiej to robienie fikołków. O wow, od razu było stanie na głowie. Wy we dwie to jesteście aparatki.
Mogę teraz...
Jak grupa cyrkowa. No i jeszcze jedna konkurencja, dziewczyny już leżą przygotowane. Brzuszki. Czas start. Ale nóg nie odrywamy od ziemi. No, podnosimy się, podnosimy. No, już prawie, już prawie.
To ja wam troszkę pomogę, co?
Tata pomaga?
Nóżki od ziemi, no i do góry. No do góry. Raz.
Super.
No i teraz znowu. Dwa. Super. Trzy. Ile? Pięć zrobimy. No, do góry.
Ech, tata, udało się!
No, cztery. Jak puszczę, to głowa cięższa. Dobra, teraz Lili pomożemy.
Super.
No, Lila.
Ho, ho, ale fajnie.
No i do góry głowa. Raz. No, dwa. Super. No, dalej. Trzy.
Trzy, cztery, pięć, super, brawo.
Cztery. I pięć. Super. Brawo. A bez taty pomocy? Umiesz? Czy jest głowa za ciężka?
Oh no!
Ciężka głowa.
Jak widzicie, dziewczyny są super w tych ćwiczeniach i chyba co? Ogłaszamy remis.
A ja to się udało!
No.
Ogłaszamy remis, bo wszystkie konkurencje zostały zrobione. Dajecie sobie radę. Challenge został zakończony remisem. Dziewczyny zremisowały, wszystkie konkurencje wykonały, wszystkie ćwiczenia wykonały. W związku z tym no werdykt nie mógł być inny, więc jednogłośnie wszyscy stwierdziliśmy, że remis. A teraz oczekiwane rozwiązanie konkursu z odcinka numer trzy. Yy, tam był Newton, tak? Zdaje się, Newton był do wygrania, więc uuu,
Hop.
Daj mi.
Newton do wygrania. A my mamy czterdzieści ile komentarzy?
czterdzieści trzy komentarze.
Mamy czterdzieści trzy komentarze. Nie możemy wylosować, nie możemy zrobić tak, że zrobimy jakąś miseczkę i będziemy losować, ze względu na to, że to jest... Musielibyśmy to wcześniej zgłosić do specjalnych instytucji zewnętrznych, a y, to jest zbyt dużo pracy, no i musielibyśmy przynajmniej z miesięcznym, pewnie dwumiesięcznym wyprzedzeniem organizować taki konkurs, w związku z tym, że losować nie możemy, możemy wybrać, ale żeby było sprawiedliwie, wymyśliliśmy, że każdy z nas powie jakąś liczbę e, i później policzymy komentarze, zsumujemy tą liczbę i później policzymy komentarze i ten komentarz po prostu wygra. Żeby było sprawiedliwe i żeby to było w miarę równe szanse, tak? Jaka liczba?
Co? Szybciutko.
Jeden.
Jeden. Ty jaka liczba? Może być duża.
E, sied, je, siedna, jedenaście.
Jedenaście. A ja powiem mm, cztery. jeden plus jedenaście jest dwanaście, plus cztery jest szesnaście. To teraz idziemy do komputera. Policzymy szesnasty komentarz yy, z tekstem Gang Bystrzaków i ten nick wygra.
Jeden.
Idziemy. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, odcinek trzy, tak? Konkurs, zajrzyj do odcinka, dowiedz się zasady. Dobra, lecimy. Tam było jedenaście plus jeden plus cztery, to było szesnaście. No i tak. Kiedy będzie wiadomo, to to się nie liczy. Gang Bystrzaków jeden, dwa. Jeszcze raz, tak? Gang Bystrzaków to się nie liczy. jeden, dwa.
Siedzi karetka.
Yy, tutaj ktoś pisał.
Na moim miejscu.
Tak, trzy. Trzy, okej. Gang Bystrzaków, Gang Bystrzaków. To jest cały czas ta sama osoba, czyli jeden komentarz. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. E, tutaj jest Bolek trzynaście. Bolek jest super, czternaście, piętnaście, szesnaście. Divo. Szesnasty komentarz jest od Divo. I Divo tutaj, zobaczcie, taki nick. Divo wygrywa. Także y, daj nam znać, napisz do nas na maila po prostu adres swój, poinformuj nas, żebyśmy wiedzieli, komu mamy i czy jesteś chłopczykiem, czy dziewczynką, ile masz lat, komu mamy po prostu wysłać tego misia. Zwycięzcy gratulujemy wygrania konkursu. Całą resztę zapraszamy do brania konkursu oczywiście pod kolejnymi odcinkami, również pod tym, bo pod tym odcinkiem też będzie konkurs. Jest konkurs. Do wygrania będzie świnka z Carbonita. Także kto zainteresowany, to zapraszamy. My się już z Wami żegnamy. Zwycięzcę prosimy o kontakt na maila z informacją o tym, na jaki adres mamy wysłać nagrodę. Resztę pozdrawiamy i zapraszamy do kolejnego odcinka już jutro. Pa, pa!